Jak udało się 24 godziny cierpliwości? Komu się udało być cierpliwym od wczoraj do dziś wieczora? Ręka do góry. Dziękuję. Komu się nie udało i się zdenerwował? A też tacy byli. Bo życie jest jedno. Powtórzę jeszcze raz, odpowiedź jest i musi być piękne. Bo życie jest jedno. Zatem zaczynajmy drugi dzień naszych zmagań nad pięknym życiem. Co zrobić, aby ono takie było? Tak jak wczoraj wam powiedziałem, dzisiaj podpowiem wam, co zrobić. Ale najpierw chcę was zapytać. Żeby pięknie żyć, czego nam potrzeba? Czego? Ma ktoś jakieś propozycje? Śmiało, śmiało, proszę. Miłości ktoś mówi, to prawda. Co jeszcze? Proszę? O, modlitwy. Tutaj pani mówi modlitwy też. Czego jeszcze? Proszę? Zdrowia. O, no właśnie, jak to bez zdrowia żyć? Co jeszcze? Proszę? Zgody. O tak, zgody, wzajemnej miłości, zgody też. Czego jeszcze? Jakaś propozycja? Może z tej strony tutaj ołtarza? I milczenie owiec. Bo życie jest jedno. I teraz wam zburzę trochę porządek. Wszystko, co powiedzieliście, to prawda. Potrzeba i miłości, i zgody, i zdrowia. Ale aby życie było piękne, potrzeba przede wszystkim pokoju serca. Nie świętego spokoju, to dwie różnice. Pokoju serca. Jak go osiągnąć? O tym właśnie dzisiaj. Wielu ludzi, którzy doznali zranienia lub których zaufanie i pewność siebie zostały zniszczone, uważa, że trwanie w urazie jest jedyną szansą na przetrwanie.
I w tym my, Polacy, jesteśmy najlepsi. W pamiętliwości, nieodpuszczaniu i w trwaniu przy swoim. Ale kochani, wielu uważa również, że przebaczając krzywdę, w jakiś sposób pokazuje swoją słabość. Wychodząc do drugiego człowieka, otwieram mu swoje serce, być może on na to nie jest godzien. To też jest prawda. Ale aby mieć pokój w sercu, i to jest nasz pierwszy dzień rozważań, czy drugi, potrzeba przebaczenia. Komu? Najpierw sobie. Potem drugiemu. Gdzie jest drugi? Obok mnie. W moim domu. I w końcu prosić o przebaczenie Boga. Ale zacznijmy od początku. Co to znaczy przebaczyć? W języku polskim słowo przebaczyć składa się z dwóch członów. Przestać i baczyć. Czyli patrzeć na, nie zważać na coś. Przestać i baczyć. Samo w sobie to słowo wskazuje, że przebaczenie domaga się aktywności od nas samych. Domaga się decyzji. Domaga się pracy, by przestać czegoś i zacząć coś innego. Ale uwaga! Przebaczyć to nie znaczy zapomnieć. Tylko Bóg przebacza i zapomina. Człowiek przebacza i pamięta. Bo czy można zapomnieć o tym, jak ktoś mnie potraktował? Mój pracodawca, mój sąsiad, moja teściowa, zięć. Czy mogę przebaczyć zięciowi, że zostawił moją córkę z dwojgiem dzieci i poszedł do kogoś innego? Nie. Jak zapomnieć? Czy mogę zapomnieć krzywdę, którą wyrządził mi przełożony w zgromadzeniu zakonnym czy w diecezji? Nie.
Proboszcz na parafii, wikary proboszczowi i tak dalej. Zapomnieć się nie da. Albo czy można zapomnieć, jeżeli ktoś ma oczywiście wrażliwe sumienie, że źle potraktował drugą osobę? Nie. Żadnej z tych spraw zapomnieć się nie da i nie można. Dlatego powinniśmy mówić, zamiast to nie do wybaczenia, lepiej powiedzieć to nie do zapomnienia. Zapomnieć się nie da, przebaczyć się powinno. I proszę nie udawać fałszywie, kiedy? I tu uwaga, zdziwicie się, podczas Wigilii. Tak kłamiemy z tym opłatkiem, że mam wrażenie, że żeśmy do tego przywykli. W pracy nienawidzą się ludzie nawzajem, szefa nikt nie trawi, ale jest opłatek pracowniczy, czy tam firmowy. Ja nie mówię o wszystkich firmach, ale przykład. Może inaczej jest w parafiach, nie wiem, bo mieszkam sam. A i opłatka nie ma w Tanzanii, więc trudno. Nie, nikt nienawidzi szefa, no ale opłatek trzeba zrobić, bo tak każe tradycja. Teściowa z zięciem tak się żrą, że normalnie do krwi, ale jak jest Wigilia, mamusia, to jest opłatek, wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, zdrówka, jeszcze raz zdrówka. Przecież łamanie się chlebem to jest jednanie się z człowiekiem. Jezus podczas ostatniej wieczerzy, dając swoim uczniom chleb, mówi: bierzcie, to jest ciało moje. Daje to, co ma najcenniejszego. Lepiej, żebyś był prawdziwy i powiedział nie. Nawet jakby ciebie mieli uznać za sprawnego inaczej. Nie pozwól na to. Dalej, przebaczenie co nam pozwala zrozumieć? Pozwala nam pamiętać bez goryczy, choćby smutek nas nie opuścił. Są krzywdy, moi kochani, które za nami ciągną się latami, od dzieciństwa.
Ale jeżeli człowiek nie przebaczy sobie, to kto za niego to zrobi? Dalej, przebaczenie nie znaczy, uwaga, zwolnić winowajcę z odpowiedzialności. Przebaczenie to postawa aktywna, wyraźne wskazanie wyrządzonej nam krzywdy i jasne stwierdzenie, że ona jest czymś złym. Uwaga, katolicy tej parafii nie tylko. Nie wolno dać się bić po głowie. Ktoś na ciebie pluje, a ty udajesz, że pada deszcz. Nie wolno. W imię czego? W imię właśnie dekalogu. I osobę, która coś takiego próbuje z nami robić, trzeba od siebie odciąć. Nie wolno jej przestać kochać. Ale nie trzeba się z nią spotykać. Czasem mamy problem z duchowością swoją i trudno nam przyjąć przebaczenie Boże, dlatego że nie wierzymy, że coś takiego może nas spotkać. Że Pan Bóg przebacza od razu. Bo prosimy, błagamy o to przebaczenie, wychodzimy do drugiego człowieka, a on i tak, i tak ma to gdzieś. Nie wolno dać się bić po głowie. W imię właśnie dekalogu, który mówi jasno i konkretnie, że masz kochać bliźniego swego jak siebie samego, a jak bliźniego kochasz tak jak siebie, to nie chcesz dla niego krzywdy. I dla siebie również. Kto siebie kocha? Ręka do góry, proszę. Jedna osoba kocha siebie. Może mnie ktoś nie słyszał, powtórzę. Kto kocha siebie? Diakon też, no to mam nadzieję. Bo życie jest jedno. Idziemy dalej. Przebaczenie nie oznacza, że coś umarzamy. Winę, darując ją winowajcy. Każdy z nas odpowiada za swoje czyny. I tu uwaga, co robicie i w jaki sposób. Bo jeśli podejmujesz decyzję, Bożą lub mniej, konsekwencje tej decyzji zawsze są twoje. Jeśli ktoś ciebie konsekwentnie w taki sposób traktuje i nie bierze za to odpowiedzialności, taki ktoś to jest toksyczny ktoś, kto cię od Boga odciągnie, odrzuci, końcówka będzie grzeszna. Żyj tak, aby nikt nigdy przez ciebie nie płakał. Wybieraj tak, aby nikt nigdy przez ciebie nie był krzywdzony. I to nie jest pobożne gadanie.
To jest wymaganie, które mówi Ewangelia. Żebyś nie usłyszał kiedyś, bo nie dałeś mi jeść, bo nie dałeś mi pić, wynocha. Tylko byś usłyszał wtedy, kiedy ja cię potrzebowałem, ty dałeś mi jeść, byłem spragniony, napoiłeś mnie. O to chodzi. W końcu to, że przebaczyliśmy wyrządzoną nam krzywdę, nie podważa naszego prawa do przewidzianego za nią zadośćuczynienia. Ale nie oczekujmy sprawiedliwości wymierzenia kary. Zostawić to należy Panu Bogu. I tu jest najbardziej trudna sprawa. Człowiek domaga się sprawiedliwości. Wszyscy, którzy studiowali Biblię, czyli tutaj moi bracia, może ktoś z was, wiedzą, że sprawiedliwie nie znaczy równo. Tylko biblijnie sprawiedliwie to znaczy to, co się komu należy. Jak dobrze żyjesz, należy ci się będzie niebo, jak źle, należy ci się piekło. Koniec dyskusji. Jesteś byle jaki, pójdziesz do byle jakich. Jesteś dobry, pójdziesz do dobrych. To nie ma dyskutowania. To, co się tobie należy, jak ci się należy zgrzytanie zębów. Kiedyś, słuchajcie, a propos zgrzytania zębów, muszę to powiedzieć. W Tanzanii była kazanie na ten temat właśnie, że będzie płacz i zgrzytanie zębów. Przyszła do mnie starsza pani i mówi, ja już nie mam zębów, to czym będę zgrzytać? Jeżeli zapracujesz sobie na wieczne potępienie, tak dokładnie będzie. To jest sprawiedliwość. Czyli jak będziesz niszczył twojego brata, dostaniesz to, co ci się należy. I potem nie będzie narzekania, szukania. Nie, tak jak do Łazarza powiedział, weź ich, niech on pójdzie i ostrzeże moich braci. Nie, już nie będzie odwrotu. Zatem żyj porządnie, bo życie jest jedno. Przebaczyć, uwaga, i tu co powiem, to wszyscy powiedzą zaraz, że herezję gadam. Nieprawda. Z góry mówię, przebaczyć to nie znaczy pojednać się z winowajcą. Jeżeli ktoś cię bardzo mocno skrzywdził, nie musisz za nim łazić, na kolanach go prosić, ojeju, proszę cię, proszę, bo nie będę zbawiony. Guzik. Niektórzy winowajcy nie chcą lub nie umieją żałować za swoje postępowanie, a nawet nie dostrzegają winy. Mi kiedyś jeden zięć mówił, że już nie wie, w jaki sposób ma do teściowej podejść, bo za każdym razem, kiedy próbuje, to nic. Chociażby na głowie stanął, uszami zaklaskał, nic.
Ja wtedy do niego powiedziałem, wiesz co? Nie potrafisz kochać teściowej. On mówi, nie potrafię. To kochaj w niej pierwiastek Boży. On mówi, co to mam kochać? Ja mówię, duszę nieśmiertelną. I mamy takich ludzi wokół siebie. Ja tu użyłem przykład teściowych, to są święte kobiety na pewno, to tam w ogóle nie wchodzę w to. A kiedyś, słuchajcie, a propos teściowych, proszę się na mnie nie obrażać, nie? Ktoś mnie też zapytał, mówi, księdza, jak to jest? Gdzieś na rekolekcjach byłem. A, 2 lata temu, na Różanym Potoku, nie, gdzie to tam, Podolany. <laughs> Ktoś przyszedł do mnie, bo mówiłem o pojednaniu też i mówi, proszę księdza, jak to jest, że taka wspaniała babcia jest tak wredną teściową? Nie znam się, nie wiem. Jak ktoś ma odpowiedź, to niech mi powie po mszy świętej, to chętnie skorzystam. Zatem idźmy dalej. Przebaczenie nie wymaga od nas narażania się na dalsze krzywdy, ani wzięcia za siebie odpowiedzialności za postępowanie drugiego człowieka. A zatem nie wymaga, uwaga, pojednania. Jeśli ktoś się sam obraził, sam się przeprosi. Herezja? Nie. Ewangelia. Nadstaw policzek, tak. Bądź cierpliwy, tak. Ale kiedy tobie dzieje się zło, na zło nie wolno się zgadzać. Koniec. Nie wolno się zgadzać na zło, dlatego przebacz, bądź gotowy. Jeżeli on ci nie przebaczył, jego sprawa. Wtedy będziesz pięknie żyć. Bo nie będzie niepotrzebnych emocji, nie będziesz dręczył samego siebie. Słuchajcie, są ludzie na tym świecie, którzy jak coś komuś wyrządzi krzywdę, nie śpią w nocy. Myślą, dlaczego on się tak do mnie zachował? Najbliższy mi. Mąż, żona, matka, ojciec, brat, ksiądz i tak dalej. Ludzie nie śpią po nocach, bo ich to tak bardzo boli. No ale jaką ja mam wpływ na to, że ktoś mnie tak potraktował? To on wybrał i on poniesie konsekwencje. Dlatego, kochani, nie wpędzajmy samych siebie w takie błędne koło. Po co? Każdy chce być szczęśliwy, prawda? Kto chce żyć szczęśliwie? Ręka do góry. Może ktoś nie chce, to też niech podniesie, jak nie chce. Jak nie chce, to mu współczujemy, ale cóż, no. Wolny wybór. Zatem idźmy dalej. Przebaczyć w końcu to być silnym.
Być silnym to znaczy być gotowym na to, że ktoś nie zechce przyjąć mojego przebaczenia. Ale nieustannie do niego wychodź. Nie przebaczy, jak już mówiłem, jego sprawa. Prawdziwe przebaczenie, i tu uwaga, ma charakter osobisty. Nie może być narzucone z zewnątrz. Kiedyś mi jeden ksiądz w konfesjonale powiedział, ja też się spowiadam tak na marginesie. Jeden ksiądz mi w konfesjonale powiedział, a teraz idź i poszukaj, narzucił mi, idź i poszukaj tego człowieka, który cię obraził i mu to powiedz, żeby ci przebaczył. Podaj mu rękę. Ja mówię, nie jestem w stanie tego zrobić, bo nie jestem na to gotowy. Przebaczenie ma charakter osobisty, odzwierciedla bowiem osobowość i siłę przebaczającego, cechy niezależnie od wielu innych ludzi i od nakazów religijnych. Ktoś na przykład nie jest w stanie tego zrobić, bo ma taki charakter. Co nie znaczy, że ma nie próbować. Bo uwaga, charakteru się zmienić nie da, ale pracować nad nim można. Czyli jak ktoś wie, że jest nerwus, brak mu cierpliwości, to unika sytuacji do grzechu i nie spotyka się z ludźmi, którzy go najbardziej drażnią. Jak już musi i nie jesteś w stanie kochać człowieka obok, kochaj w nim duszę nieśmiertelną. I tak wygrasz życie, a i ty nie będziesz sam siebie dławił. I ostatnia sprawa. Przebaczenie prawdziwe to nic innego jak uzdrowienie samego siebie. I tu wam powiem dziwną rzecz. Przebaczenie uzdrawia nie tylko ciało, nie tylko ducha, ale ciało i rozum. Bo jak przebaczysz prawdziwie, to przestaniesz żyć żółcią, którą żywisz do tego człowieka, złością i negatywnymi emocjami. Zaczniesz żyć samym sobą. I egoizm ten katolicki jest nam potrzebny. Zadbaj o siebie, abyś mógł zadbać o innych. I tu uwaga. Modlitwa za siebie nawzajem jest potężną pomocą, ale najpierw módl się za siebie samego. My modlimy się o to, żeby, nie wiem, jakieś wielkie rzeczy na świecie się działy, albo nie działy i tak dalej, a nie modlimy się za siebie samego, żebym przestał być wredny.
Ale tylko tak się stanie wtedy, kiedy zajrzysz w swoje serce i odnajdziesz w nim pokój. Po dobrych wyborach, konkretnym postępowaniu i po zmianie swojego życia. Trudne? Trudne, ale możliwe. I ostatnia sprawa. Z perspektywy miłości i ducha, przebaczenie to gotowość, i tu uwaga, wyzbycia się bolesnej przeszłości. Proszę Państwa, dzisiaj mówię stop grzebaniu przeszłości. Nie pozwalam wam dalej w tym grzebać. Jak chcesz się babrać, to się babraj. Ale trzeba dzisiaj powiedzieć stop. To, co było, było. Nie da się cofnąć. To, co jest, to widzimy, ale wpływ mamy tylko i wyłącznie na to, co będzie i jak będzie. Czyli, czy moje życie będzie dobre, czy byle jakie. Bo na przykład użyję przykładu księdza diakona. Przepraszam, że tak prywatną wycieczkę sobie zrobię. On jest teraz diakonem, ale jaki ma wpływ na to, że był klerykiem? Co to niesie za sobą? Nic. Teraz się cieszy z tego, co ma, a za chwilę będzie księdzem. Na to ma wpływ. Bo może powiedzieć, no chyba jednak nie dam rady. Oby tak nie powiedział, ale... I tak samo jest w naszym życiu. To, co było, trzeba zamknąć. Nasz założyciel zgromadzenia, Bogdan Jański, świecki człowiek, miał piękne powiedzenie. Amen przeszłości, skoro ma zrodzić dla mnie piękną przyszłość. Musisz zamknąć przedział tego, co było, żeby nie dręczyć samego siebie i żeby znaleźć pokój serca. Przestań w końcu pamiętać żonie to, co się wydarzyło 2 dni po ślubie. Oczywiście dobre rzeczy pamiętajmy. Ja mówię o negatywnych sprawach. Przestań w końcu pamiętać, że kiedyś coś tam z kimś, ktoś tam. Skoro ona cię kocha, teraz z tobą jest i żyje, oddaje ci całą siebie, czy on, to ciesz się z tego i zadbaj, żeby wasz związek był piękny. Żeby miłość była jedyna. Są ludzie, to wam wczoraj powiedziałem na kazaniu, którzy pamiętają datę i godzinę. Było to 17 października, 5 tam grudnia o 17:30 padał śnieg. I wtedy żeś mi wzięła moje narty.
Po co? Ale człowiek ma taki woreczek przeszłości i jak jest kłótnia, to wtedy do niego sięga i żeby celowo dołożyć. Wiecie, kto się rani najbardziej? Bliscy, bo się najlepiej znają. I ja wiem, jak ci przyłożyć. Wikary wie, co powiedzieć do proboszcza, że mu w pięty poszło. I proboszcz do wikarego. Ja wiem, co powiedzieć do moich nauczycieli w szkole, żeby wiedzieli, że dzisiaj jest, nie mam ciekawego humoru. Bo się doskonale znamy. Zatem decyzja, że dłużej nie chcę cierpieć, że chcę być uzdrowiony na sercu i na duszy, to postanowienie, że zaczynam przebaczać. Nie chcę żyć w nienawiści do siebie, do innych i być godnym przyjąć przebaczenie, które jest w sakramencie pojednania. I tutaj nam się pięknie klamra zamyka. Jak przebaczysz sobie wredność, przeszłość, to być może co źle robisz, co źle wybierasz. Jak przebaczysz drugiemu człowiekowi krzywdę, którą ci wyrządził, nawet bez szukania go, bez jednania się z nim, ale w sercu przebaczysz, co on z tym zrobi, jego sprawa. Wtedy godnie otrzymasz przebaczenie w sakramencie pojednania i uwierzysz, że kiedy kapłan wypowiada i ja odpuszczam tobie grzechy, sam Jezus cię błogosławi i zabiera wszystko, co z sobą niesiesz. I dostajesz czystą kartę, bo Bóg przebacza i zapomina. Dlatego teraz mam prośbę do każdego z was. Proszę powiedzieć sąsiadowi takie zdanie. Zaprosić go. Bądź gotowy przebaczać. Proszę bardzo. I inne zdanie, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze nie koniec. I jeszcze drugie zdanie do sąsiada powiedz, jak żona to jest mąż, czy kolega, może uwaga, przebacz samemu sobie. Proszę bardzo. Może ktoś nie przebacza, wiecie dlaczego? Bo mu nikt o tym nie powiedział, że tak trzeba. A jak dzisiaj usłyszał, zacznij przebaczać i sobie przebacz, może się ruszy wreszcie swoje szanowne wiadomo co i zacznie pracować. Po co? Po to, żeby było życie jakie? Piękne, bo życie jest jedno, zatem do dzieła. Amen.
Jak tak dalej pójdzie, to będzie mieć afrykańskie msze. <laughs> Pan już tam wstał, mnie to jeszcze nie koniec. <laughs> Powstańmy, powstańmy.